Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
I będzie to jednak chyba inny sezon, dlatego że Polacy w poprzednim wiele razy punktowali w Pucharze Świata, w letniej Grand Prix, a to jakby powoduje, że ta szersza kadra no, musi potwierdzić jakby swoje umiejętności, a może jeszcze zrobić krok w przód.
No, letnie Grand Prix to tak od pięciu albo sześciu lat jest cały czas w naszym wykonaniu dobry. Puchar Świata z roku na rok lepszy. Pozostali zawodnicy, tak jak powiedziałem wcześniej, oni mają szansę się poprzez te starty w letnim Grand Prix przebić, pokazać swoją przydatność, bo o tych najlepszych wiemy, na co ich stać, wiemy, w jakiej są dyspozycji, jakie, jakie sukcesy mogą osiągnąć.
Piotrek Żyła dość spokojnie podchodzi do treningu, mówi, że nic go właściwie nie powinno zaskoczyć, bo też chyba was też nie powinno nic zaskoczyć, tak jak w zeszłym roku z kombinezonami.
Zawsze może coś zaskoczyć i w momencie, kiedy zaskakuje, to też jest dobre, bo jest to dobry bodziec do tego, aby na pewne kwestie się uczulać, pewne kwestie lepiej dopracowywać. W momencie, gdy jest spokój, gdzie nic nie zaskakuje, to może zostać bardzo szybko uśpionym, co wykorzysta oczywiście konkurencja. Dlatego my bacznie obserwujemy to, co jest, co się dzieje wkoło nas, staramy się podpa- podpatrywać w miarę możliwości i unikać błędów z przeszłości.
Unikanie błędów to jedno, a robienie kroków w przód to drugie. Co wymyślacie na ten sezon, co możecie teraz powiedzieć, żeby było lepiej?
Nie możemy nic powiedzieć. Nie możemy nic powiedzieć, bo e, dzisiejszy świat jest, że tak powiem, e, za szybko informacje przechodzą z ręki do ręki, e, czy z mikrofonu do mikrofonu, tak, e, także wszystkie kwestie, nad którymi pracujemy, zostają tylko w bardzo wąskim gronie.
No tak, ale ta drużyna jest dosyć młoda, więc teoretycznie perspektywa przed każdym z tych skoczków to jest jakaś perspektywa pięcio, a nawet dziesięcioletnia, czyli no, można jakiś długofalowy program robić.
No na pewno, na pewno długofalowy program, ale on nie polega na niczym innym jak na, na konsekwentnym realizowaniu tych własnych celów wytyczonych, na realizowaniu treningu. Każdy ma swoje słabostki, nad tymi słabostkami musi pracować. U jednego z zawodników to są motory, kwestie motoryczne, u innych jest technika, u jeszcze innych dopasowanie się do dobrego sprzętu. E, także tutaj jest tych, tych kwestii wiele i nie można wszystkich zawodników do jednego przysłowiowego worka wsadzać. Każdy ma, ma inne kwestie, nad którymi musi pracować.
Jeszcze jedno pytanie o Soczi, bo będzie możliwość sprawdzenia się przed igrzyskami w jakichś zawodach jeszcze kontrolnych tam na miejscu?
Nie, z tego co, co mamy informację, nie. E, tam jest problem z obiektami w ogóle. Z ostatnich informacji, jakie mamy, one nie będą udostępnione wcześniej jak, jak końcem września. Koniec września to już jest sytuacja, tak, miejsce takie, że tam już na pewno się nikt nie wybierze, natomiast e, skoki to jest taka dyscyplina, jak już wiele razy zostało powiedziane, jak się skacze, to się skacze wszędzie, jak się nie skacze, to, to wtedy może coś obiekt pomóc. Natomiast e, my nastawiamy się na to pierwsze nastawienie, żeby po prostu skakać, a obiekt nie powinien zaskoczyć. Był przeprowadzony rekonesans, mamy informacje z tych obiektów, wiemy, jakie obiekty są podobne do obiektów w Soczi i je będziemy wykorzystywać.
A są takie gdzieś tu w pobliżu podobne?
Są takie, są obiekty podobne.
Podobnymi obiektami są skocznie w Oberstdorfie, podobnymi, trochę podobnym obiektem jest, jest skocznia duża w Zakopanem, jeśli chodzi o profil, o to, co, co można wyczytać z certyfikatów.
Czyli trenując tutaj można się dobrze przygotować.
W ogóle trenując można się dobrze przygotować, sama skocznia nie załatwia problemu przygotowania.